Praca nad filmem to nie jest droga usłana różami. Ciężka praca jednak popłaca. W Warszawie, w siedzibie Polskiego Komitetu Olimpijskiego, w towarzystwie Międzynarodowego Korpusu Dyplomatycznego odbyło się rozdanie nagród 16. Festiwalu Filmowego FilmAt, na którym produkcja Północnej TV, film Mistrz z cyklu WeLoveJapan, został uhonorowany drugą nagrodą krajową w kategorii Najlepszy dokument biograficzny.
Zawsze przy wyborze filmów staramy się wybrać taki film, który jest ciekawy. Dlatego, że w obecnych mediach mamy sporo takich bodźców, sporo filmików. Chcemy, żeby byli bardzo ładne zdjęcia, żeby było jakieś ciekawe opowiadanie, które nas może wciągnąć, żebyśmy się na podstawie tego filmu cokolwiek dowiedzieli i zapamiętali. I to jest właśnie też przykład nagrodzonego filmu. Dlatego, że film się ogląda, dowiaduje się coś o kulturze, dowiaduje się coś o łączeniu kultur. Ja uważam, że w obecnych czasach jest bardzo ważne, żebyśmy podziwiali inne kultury, szukali nowych rzeczy i starali się łączyć to, co łączyć możemy.
Przekonaliśmy się, że życie pisze najlepsze scenariusze. Każdą dobrze napisaną historię trzeba jeszcze odpowiednio zrealizować. Sztuka ta nie udałaby się bez zdeterminowanej ekipy produkcyjnej Północnej TV w składzie Aneta Duraj, Bartosz Gondek, Maciej Michałowski, Mateusz Kidawa, Michał Czacharowski oraz Adama Braunbergera z BMG Goworowski.
Nie byłoby tego filmu, gdyby nie muzealnicy, którzy podpowiedzieli nam, że w Polsce kuje się miecze, które są lepsze od tych oryginalnych mieczy z Japonii. Nie byłoby tego filmu, gdyby nie firma BMG Goworowski, która zaufała. Dało się ją przekonać, że miłość do motoryzacji to nie tylko sprzedawca, który opowiada o aucie, ale także zjawisko. Wreszcie nie byłoby tego filmu, gdyby nie młodzież, gdyby nie wszyscy, którzy uczestniczyli w tym projekcie, to ich młodość, świeżość, chęć pracy, silna pasja, energia i moc. To wszystko sprawiło, że mamy ten film.
Festiwal FilmAt jest polskim członkiem Międzynarodowej Organizacji Festiwali Filmów Turystycznych. Festiwal wspiera rozwój krajowych oraz zagranicznych produkcji i organizuje odrębny konkurs filmowy dla filmów polskich oraz filmów z całego świata.
Z dumą muszę powiedzieć, że od 16 lat jesteśmy członkiem dużej grupy festiwali International Committee of Tourism Film Festivals CIFF, która to grupa od 33 lat wybiera najpiękniejszy turystyczny film świata. Wydaje mi się, że jest to niezwykłe dlatego, że jesteśmy jedyną taką grupą na świecie. W związku z tym my przykładamy cegiełkę do tej wielkiej międzynarodowej roboty.
Cieszymy się, że nasza produkcja mogła być częścią tak prestiżowego wydarzenia. My dostaliśmy porządny zastrzyk motywacji, a Państwa zachęcamy do poznania historii mistrza japońskiego miecza. Miłego seansu! Polecamy również zobaczyć WeLoveJapan Dojo oraz WeLoveJapan Mistrz. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.